Gry wideo z przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku potrafiły być dziwne. Nie wszystkie oczywiście, nawet nie większość. Istniał jednak pewien tematyczny i estetyczny trend rozciągający się na wiele gatunków gier. Chodzi mi o dziwność, która wynikała nie z nieporadności czy braków budżetowych albo technologicznych, ale dlatego, że twórcy tych gier chcieli wyjść poza określone ramy gatunkowe, zrobić rzeczy, których jeszcze nie było, nie tylko w grach wideo, ale w całej kulturze popularnej. I tu pojawia się ciekawa zależność z literaturą gatunku New Weird, której okres szczytowej popularności przypada na te właśnie lata. Mogę się założyć, że gdy słyszycie słowo fantasy, w większości przypadków staje wam przed oczami obraz drużyny składającej się z człowieka, elfa i krasnoluda, która przemierza świat przypominający europejskie średniowiecze w jakimś konkretnym, z góry określonym celu. Termin fantastyka naukowa budzi podobne jednoznaczne skojarzenia z zaawansowaną technologią, statkami kosmicznymi, sztuczną inteligencją i życiem pozaziemskim. Horror to już nieco szerszy termin, ale również odruchowo powiązywany jest z kluczowymi motywami, takimi jak nawiedzone miejsca, wampiry, wilkołaki. To bardzo poręczny podział. Jeśli szukam na Netflixie kolejnego serialu do obejrzenia i widzę w podpisie science fiction albo fantasy, wiem, czego się mniej więcej spodziewać. Wydawca nowej serii książek z łatwością przelepi jej łatkę, dzięki której łatwiejszy będzie marketing takiego dzieła. Z drugiej strony szufladki są wygodne, ale potrafią rozleniwić autorów, którzy nie podejmują wysiłku tworzenia czegoś naprawdę oryginalnego, tylko podążają za ustalonymi wzorcami. Do tego dochodzi również strach przed ryzykiem. Jeśli dana powieść będzie miała zbyt egzotyczne i zbyt dziwaczne założenia wyjściowe, to może na starcie odstraszyć część czytelników. W latach dziewięćdziesiątych grupa głównie amerykańskich i brytyjskich twórców fantastyki postanowiła zbuntować się przeciwko temu paradygmatowi i zacząć tworzyć coś zupełnie nowego. Coś, co będzie wymykało się takim etykietkom jak fantasy czy fantastyka naukowa. Niezupełnie chodziło im o to, by wrzucić elfy na statki kosmiczne czy kosmitów do nawiedzonego domu, ale zrobić coś głębszego. Cofnąć się do samych początków nowoczesnej fantastyki i z tamtego punktu podążyć w zupełnie innym kierunku. Współczesna proza fantastyczna wzięła swój początek z pulpowych magazynów wydawanych w Ameryce pierwszej połowy dwudziestego wieku, takich jak Amazing Stories czy Weird Tales. Utwory z tamtego okresu nazywamy przeważnie weird fiction, dziwne opowieści. Dlatego twórcy New Weird postanowili nazwać swój ruch artystyczny właśnie w taki sposób, by podkreślić korzenie gatunku, do którego odwołują się w swojej prozie. No dobrze, ale czym właściwie charakteryzuje się New Weird? Jak opisać tę konwencję? Tu pojawia się problem. Jak bowiem opisać gatunek, który wymaga od twórców, by tworzyli dzieła wymykające się klasyfikacjom? Jeff Vandermeer, jeden z ojców New Weird, skonstruował definicję, którą można streścić w następujący sposób. New Weird to rodzaj współczesnej, alternatywnej fikcji, która buntuje się przeciwko ustalonym wzorcom gatunkowym. Na ogół robi to poprzez wykorzystywanie złożonych sytuacji z realnego świata jako punktu wyjścia do stworzenia uniwersów czerpiących zarówno z fantasy, jak i fantastyki naukowej oraz surrealistycznego horroru. Wszystko to celem stworzenia świeżych, niekonwencjonalnych i trudnych do zaszufladkowania narracji.
Generalnie można bezpiecznie założyć, że jeśli twórca stara się pokazać środkowy palec kliszom gatunkowym, tworzy New Weird, albo coś odwołującego się do tego gatunku, albo coś, co przynajmniej można analizować przez ten pryzmat. Większość fantasy rozgrywa się w jakiejś wariacji europejskiego średniowiecza. New Weird da nam światy, w których ciężko będzie odnaleźć proste odniesienia do czegokolwiek z historii naszej planety. Wielotomowe sagi skupiają się na historiach, w których ważą się losy całego świata albo nawet wszechświata. New Weird zainteresowany jest raczej mikroskalą, osobistymi celami głównych bohaterów. Konwencjonalna fantastyka przesiąknięta jest patosem i powagą i ciężkim mrokiem. New Weird często celuje w tragikomizm, w intertekstualne nawiązania, czarny humor i farsę i tak dalej. Ciężko w kilku prostych słowach określić, czym właściwie jest New Weird. Można za to bardzo długo opowiadać o tym, czym nie jest. Głównymi postaciami tego ruchu artystycznego byli Jeff Vandermeer, China Miéville, Thomas Ligotti i wielu innych. W opisie tego filmiku umieszczę link do artykułu, który stanowi dobry punkt wejścia w ten gatunek oraz poleca najważniejsze powieści i opowiadania. Oczywiście polecam, bo to jedno z najbardziej interesujących zjawisk w fantastyce od kilku ostatnich dekad. Przejdźmy zatem do gier wideo. Na przełomie tysiącleci ten rynek wyglądał zupełnie inaczej niż dziś. Przede wszystkim gry były wciąż niszową rozrywką skierowaną do stosunkowo wąskiej grupy odbiorców i kluczowa zmiana tego stanu rzeczy miała dopiero nastąpić. Gry jako biznes egzystowały trochę na pograniczu. Nie miały absurdalnie wielkich budżetów, które blokowałyby eksperymenty w formie i w treści, ale równocześnie były dość wydajną maszynką do zarabiania pieniędzy, która dynamicznie poszerzała swoje wpływy. Dzięki temu indywidualny głos twórców gier cały czas przebijał się do głównego nurtu i pomagał go kształtować. Dwie prawdopodobnie najważniejsze gry wideo lat dziewięćdziesiątych, Quake i Wrota Baldura, zainspirowane były er pe gie-owymi sesjami prowadzonymi przez ich twórców. Scenarzystą Half-Life'a był Marc Laidlaw, pisarz science fiction i horroru. To byli ludzie, którzy siedzieli głęboko w kulturze geeków, uczestniczyli w konwentach fantastyki, życiu fandomowej społeczności, na bieżąco śledzili trendy i rozwój fantastyki. Nic zatem dziwnego, że w momencie, gdy New Weird jako gatunek literacki zaczął zyskiwać popularność i szerszy rozgłos, wielu z nich zaczęło się nim inspirować w swojej własnej twórczości. Co dało nam takie produkcje jak Evil Twin, American McGee Alice, Planescape Torment, Morrowind, Thief, The Longest Journey i naprawdę całe mnóstwo innych. Wiele z tych produkcji było surrealistycznymi przypowieściami o próbie poukładania się z własną przeszłością, psychiką czy nieprzepracowanymi traumami. To właśnie tego rodzaju egzystencjalne rozterki i metafizyka stanowiły rdzeń literatury New Weird. Inne skupiały się na odwracaniu schematów tradycyjnej literatury fantasy i fantastyki naukowej, pozorowaniu pewnych znanych motywów, by w kluczowym momencie rozegrać je w zupełnie niespodziewany sposób. A wszystko to w oryginalnych światach przedstawionych, często umieszczonych na samej granicy jawy i snu, cudownie obcych i nieprzewidywalnych. Nawet gry będące sequelami albo adaptacjami starszych tekstów kultury potrafiły podejść do tematu w oryginalny i kreatywny sposób. Była w tym intelektualna i artystyczna energia, którą dopiero po latach nauczyłem się w pełni doceniać.
Były to rzeczy nierzadko bardzo ambitne. Nikomu, mam nadzieję, nie muszę przedstawiać gry Planescape Torment z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jej twórcy wykorzystali nietypowy świat przedstawiony Planescape, by stworzyć tragikomiczną powieść o poszukiwaniu utraconej tożsamości w świecie, w którym tożsamość, własną oraz cudzą, można kształtować samą siłą swoich przekonań. Wydany trzy lata później Morrowind stawia na głowie zużyty schemat fabularny przepowiedzianego przez starożytne proroctwo wybrańca losu, który ratuje świat, traktując go w kategoriach samospełniającej się przepowiedni zdeterminowanej przez wybory i decyzje gracza. Pierwszoplanowe postacie gier z tego nurtu często zmagały się z zaskakująco przyziemnymi problemami, takimi jak walka z depresją, odrzuceniem, poszukiwaniem swojego miejsca na świecie, nieumiejętnością poukładania się z otaczającą ich rzeczywistością. Wiele z tych produkcji wyróżniało się kompleksowymi, starannie zaprojektowanymi światami przedstawionymi. I choć w grach przygodowych czy fabularnych jest to raczej standardem, to nawet liniowe gry New Weird ograniczone wyłącznie do głównego wątku i kilku, kilkunastu poziomów potrafiły zachwycić szczegółowością, z jaką wymyślono i opisano mitologię uniwersum, jego wewnętrzną politykę i historię postaci. Z kolei takie produkcje jak Evil Twin czy American McGee's Alice stawiały na introspekcję. Światy przedstawione symbolizowały wspomnienia, emocje i doznania głównych postaci. W ten sposób, zwiedzając kolejne poziomy, dowiadywaliśmy się o ich przeszłości i teraźniejszości, o ich traumach, przeżyciach, lękach, marzeniach i aspiracjach. W ten sposób nie potrzeba było wielu dialogów i ciągnącej się narracji, by lepiej poznać protagonistę. Wystarczyło przyjrzeć się temu, co dzieje się wokół. To zachęciło twórców poziomów do odważnego operowania przestrzenią, która na ogół nie podlega żadnym konwencjonalnym prawom fizyki. Unoszące się w powietrzu skały z Morrowinda, praktycznie dowolny poziom z American McGee's Alice, czy posiadłość Konstantina z Thiefa, która w miarę zwiedzania staje się coraz dziwaczniejsza, coraz mniej przewidywalna i coraz bardziej niebezpieczna, aż do momentu, w którym rzeczywistość wokół nas dosłownie zaczyna się skręcać i zaprzeczać samej sobie. Ściany stają się sufitem, podłogi ścianami, a drzwi, które otworzymy, mogą nieoczekiwanie prowadzić do gęstego lasu albo otchłani kosmicznej pustki. Do dziś można odnaleźć w tych grach mnóstwo unikalnych rzeczy, historii, stylistyki, konwencji, których próżno szukać gdziekolwiek indziej. Do wielu z nich warto wrócić nawet teraz. Jasne, wiele z tych gier wygląda dziś prymitywnie, ale będę upierał się przy tym, że ta prymitywność wykreowała określoną estetykę. Twórcy gier zdawali sobie sprawę z tego, że i tak nie uda im się osiągnąć hiperrealizmu, więc zamiast tego szli w przeciwnym kierunku, wykorzystując abstrakcję, karykaturalność i surrealizm. Dlatego postacie występujące w tych grach często są zniekształcone, mają zaburzone proporcje ciał, są niedopasowane, często poruszają się w nienaturalny sposób, jak istoty ze snu albo innego świata. Nie uważam, że współczesne gry wideo są mniej kreatywne czy w jakikolwiek inny sposób gorsze od tamtych produkcji. W żadnym razie. Uwielbiam wiele współczesnych gier i cieszę się, że to medium cały czas ewoluuje, próbuje nowych rzeczy i stara się kreować nowe trendy. Nawet jeśli nie wszystkie z nich mnie interesują, to nigdy nie mam problemu ze znalezieniem jakiejś stosunkowo nowej gry, która mnie wciągnie i zachwyci.
Chcę tylko powiedzieć, że pod koniec dwudziestego i na początku dwudziestego pierwszego wieku wiele gier komputerowych było w awangardzie współczesnych trendów gatunkowych fantastyki. Być może po raz pierwszy w historii gry przestały stać w cieniu innych, starszych środków przekazu artystycznego i zaczęły rzucać własny. I dlatego ten okres w historii gier na zawsze pozostanie w moim sercu. I mówię o tym, ponieważ, no cóż, ponieważ jestem beznadziejnym piwniczakiem i fascynują mnie tego typu powiązania w kulturze masowej. Poza tym jednak chciałbym w jakiś sposób uhonorować te gry i to, co próbowali osiągnąć ich twórcy. Dziś z bardzo wielu różnych względów wielcy twórcy gier wideo nie podejmują aż tak ryzykownych decyzji artystycznej, a wydawcy nie finansują tak odważnych projektów. Żeby uświadomić sobie, jak wiele się zmieniło, zauważmy, że American McGee Alice wydał Electronic Arts, a złego bliźniaka Ubisoft. Wow! Jeśli jesteście osobami, które z uwagi na wiek albo jakikolwiek inny czynnik nie miały szansy załapać się na ten okres rozwoju gier wideo, zagrajcie w przynajmniej niektóre z podanych przeze mnie tytułów. Jasne, grafika wielu może odstraszać, niektóre wymagają modyfikacji albo fanowskich łatek, by w ogóle ruszyły na współczesnym sprzęcie, ale jeśli uda wam się pokonać te trudności, odnajdziecie szeroki wachlarz fascynujących idei, odważnej estetyki i interesujących historii. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie są to właśnie rzeczy, za które uwielbiam gry wideo.